Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w 24. Niedzielę Zwykłą i zapraszam do spotkania ze Słowem Bożym. Kilka podpowiedzi do liturgii Słowa i do własnej modlitwy z tym Słowem. Moi drodzy, dzisiaj o przebaczeniu to bardzo ważna kwestia i bym powiedział, że jedna z kluczowych kwestii w chrześcijaństwie. Bycie chrześcijaninem, bycie uczniem Jezusa wiąże się z przebaczeniem. Po pierwsze z przyjmowaniem przebaczenia, którym obdarowuje nas kochający, dobry Bóg, a po drugie dawaniem przebaczenia innym. I to jest chyba to, co ma nas jako uczniów Chrystusa wyróżniać, to, co nas wyróżnia, jeżeli naprawdę autentycznie żyjemy Ewangelią i co zaczyna później pociągać też innych, co zastanawia nad tym, co to takiego jest, skąd jest ta siła, ta moc. I moi drodzy, pierwsza ważna sprawa, która wypływa z dzisiejszego słowa, to jest to, że Bóg jest pierwszym, który obdarowuje nas swoim przebaczeniem. O tym wielkim miłosierdziu mówi nam dzisiejszy psalm. Zachęcam, żeby się nad nim pochylić. Tam są takie piękne stwierdzenia. On odpuszcza wszystkie twoje winy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Bóg jest dobry i rzeczywiście On nam ofiaruje przebaczenie. Jak sobie uświadomimy, że grzech jest rzeczywiście czymś wielce złym, czymś, co rani nieskończenie dobrego, kochającego Boga, wtedy uświadamiamy sobie, jak wiele Bóg nam przebacza. I to jest pierwsze pytanie, które chciałbym, żeby każdy sobie postawił, żebyś ty sobie postawił to pytanie. Jak korzystasz z tego przebaczenia? Pierwsze doświadczenie to jest właśnie doświadczenie Bożej miłości, doświadczenie swojego grzechu, ale doświadczenie Jezusa, który jest Zbawicielem, który przychodzi, aby uwolnić. I czy ty korzystasz z tego Bożego przebaczenia? Jak traktujesz sakrament pokuty? Czy idziesz do niego jako do miejsca spotkania z Bogiem, który przebacza, czy jako miejsce, nie wiem, jakiegoś rytuału, obrzędu, tradycji od czasu do czasu, przed jakimiś uroczystościami, przed świętami? Czy rzeczywiście idziesz tam, bo wiesz, że tam czeka na ciebie Bóg, który chce ci przebaczyć? To jest pierwsza podstawowa kwestia. Jeżeli ja mam doświadczenie Boga, który mi przebacza, to ja tym przebaczeniem będę później obdarowywał innych. Moi drodzy, Słowo Boże nam dzisiaj w pierwszym czytaniu pokazuje grzechy, postawy, które właśnie są w jakimś sposób zaprzeczeniem przebaczenia. Nazywa je bardzo konkretnie. Złość, gniew, mściwość, nienawiść. Ale pokazuje, że grzechem są one wtedy, kiedy one są w jakiś sposób czymś trwałym w nas. Pierwsze zdanie. Złość i gniew są obrzydliwościami, których trzyma się grzesznik. Trzyma się grzesznik. Potem tam jest, kto trwa w nienawiści. Karmi gniew, nienawiść sobie, karmić się gniewem, nie? To karmić, czyli żywić w sobie. Także to jest coś, co jest podtrzymywane. Moi drodzy, no bo czymś naturalnym, czymś ludzkim jest, że ja się zezłoszczę, że ja odczuję gniew do kogoś, nawet może nienawiść, ale bo to są emocje, a emocje same w sobie nie są złe, ale to, co ja z tym później robię, właśnie, czy ja to w sobie w jakiś sposób sycę, rozważam, wracam, zaczynam planować, rozważać świadomie lub nieświadomie w jakiś sposób, pozwalając na to, żeby to rosło we mnie, nie? Także tu jest zło. I tego jest niestety nieraz bardzo dużo w nas i wokół nas. I chciałbym, żebyś ty się też temu przyjrzał, jak to wygląda w twoim domu, w twojej rodzinie. I potem Jezus dlatego nam mówi, że receptą jest przebaczenie. To nie jest łatwa sprawa. To przebaczenie, o którym mówi Jezus, ono po pierwsze jest przebaczeniem, można powiedzieć, w nieskończoność. Bo Piotr pyta: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Nie? On to już, Piotr w jakiś sposób pokazuje, że no ja się, Panie, już zdobywam na heroizm, żeby 7 razy zdobyć, czy aż te 7 razy mam przebaczyć? A Jezus tak trochę wchodząc w tą jego logikę, tą próbę taką wyolbrzymienia tego, mówi, że nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy, w nieskończoność. Po drugie, to przebaczenie ma być bezwarunkowe, że ja nie stawiam warunków. Przebaczę ci, ale. Nie? To jest bardzo częsta postawa w nas. Ja mu przebaczę, jeżeli on to i to, jeżeli on przyjdzie do mnie, jeżeli on pierwszy do mnie podejdzie. To nie ja, to on. Ale to przebaczenie nasze chrześcijańskie, do którego zaprasza nas dzisiaj Jezus, ono ma być <clears throat> bezwarunkowe. Trzecia cecha to ma być, że to my mamy pierwsi wychodzić. Oczywiście naturalne i taka logika podpowiada, że ten, który nas zranił, który wyrządził nam krzywdę, to on powinien pierwszy przyjść, żeby nas przeprosić. I my jako uczniowie Jezusa, jeżeli mamy świadomość, że komuś żeśmy coś wyrządzili, jakąś krzywdę, to mamy do niego pójść. Ale jako chrześcijanie też nie mamy oczekiwać, że ktoś zrobi ten pierwszy krok wobec nas, jeżeli zawinił. To my mamy pójść i przebaczyć. I to jest niesamowicie nieraz trudne, bo to jest wbrew takiej, można powiedzieć, ludzkiej logice. I wreszcie ma być to przebaczenie z serca. Ewangelia nam o tym mówi. Jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. I myślę, że słuchając tego sobie myślisz, no to wszystko jest za trudne, to wszystko mnie jakoś przerasta.
I rzeczywiście, po ludzku jest to niemożliwe. I chcę ci powiedzieć, że nie jesteś w tym sam. To Bóg sam przychodzi do ciebie, to Duch Święty jest źródłem przebaczenia. I trzeba w naszym życiu po prostu zatrzymać się przed dobrym Bogiem i powiedzieć Mu: Panie, w tej i w tej sytuacji, tu i tu zostałem zraniony. Wobec tej osoby odczuwam złość, gniew, rodzi się w moim sercu nienawiść. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź i Ty uzdolnij mnie do przebaczenia. Daj mi swoją łaskę, daj mi swoją moc. I ja podejmuję decyzję przebaczenia. Moi drodzy, przebaczenie to jest decyzja. Potem za tym idzie proces, który już Pan Bóg rozpoczyna, uzdrawiania naszego serca, nie? Bo to trzeba czasem czasu, żeby rany, które są, one się gdzieś zagoiły. To nie chodzi, że od razu ja z tą osobą mam, nie wiem, na misia, a się przytulić i wszystko okej, w porządku. Nie, ale powiedzieć, ja ci przebaczam, nie? Zostałem zraniony, przebaczam. Albo nawet niekoniecznie od razu stać nas na takie słowo, ale żeby na tą osobę popatrzeć innym spojrzeniem, żeby powiedzieć po prostu dzień dobry, powiedzieć cześć, nawet jeżeli ta osoba nam nie odpowiada, a zatem niech idą kolejne kroki, które będą dziełem Pana Boga w nas. To On jest sprawcą tak naprawdę przebaczenia. Niesamowite jest to w momencie, kiedy Jezus wisi na krzyżu, czy jest przybijany może do krzyża i wtedy modli się za swoich oprawców. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ojcze, przebacz im, Ty im przebacz. Także Bóg jest pierwszym, który przychodzi z tą łaską przebaczenia do naszych serc i nie jesteśmy w tym sami. Także przyglądnij się dzisiaj w tej kwestii w swoim życiu. I też to, co piękne wychodzi w tym dzisiejszym słowie, to że Bóg jest po pierwsze miłosierny. Ale jeżeli my nie będziemy miłosierni, to Bóg okaże się wobec nas sprawiedliwy, bo taki się okazuje wobec tego człowieka w tej dzisiejszej przypowieści. Najpierw okazał mu miłosierdzie i Bóg chce nam okazywać miłosierdzie, ale jeżeli my miłosierdzie nie świadczymy innym, to to miłosierdzie przekształca się w sprawiedliwość i Bóg nas wtedy rozlicza według tego, jak my postępujemy. Zresztą mamy błogosławieństwo. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Albo też Jezus mówi, cokolwiek byście chcieli, żeby ludzie i wam czynili, i wy im czyńcie. Nie? Tak samo jeżeli chcemy oczekiwać od Boga miłosierdzia, to też to miłosierdzie czyńmy. Kiedyś staniemy na sądzie i oby wtedy właśnie Pan Bóg okazał się tym miłosiernym wobec nas. A będziemy spokojni i tak będziemy stawać na sądzie ostatecznym, jeżeli my sami będziemy też miłosierni i przebaczający. Bożą mocą, Bożą siłą, mocą Ducha Świętego w nas. Dobrej niedzieli i dobrego mierzenia się z tą trudną kwestią, ale niesamowicie ważną. Szczęść Boże.